Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Miło nam po raz kolejny gościć w Szubinie, w gminie Szubin, panią poseł do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, panią Ewę Kozanecką. Stało się już tradycją, że pani poseł od czasu do czasu odwiedza gminę Szubin, interesuje się tym, co u nas się dzieje i po raz kolejny pani poseł przywozi do nas dobre informacje w trudnych czasach finansowych, gospodarczych. Możemy tutaj liczyć na wsparcie ze strony rządu, ze strony pana wojewody i dzisiaj właśnie jest kolejna wizyta, gdzie jest tutaj przedstawiona informacja czy propozycja nowego funduszu, nowego wsparcia dla gminy Szubin, a myślę, że o szczegółach tego rządowego programu dla całej Polski, dla powiatu, w tym dla gminy Szubin, opowie pani poseł.
Już z inicjatywy pana prezydenta Andrzeja Dudy we współpracy z rządem premiera Mateusza Morawieckiego powstał Fundusz Inwestycji Samorządowych, tak zwana tarcza dla samorządów. Właśnie teraz, w tym trudnym okresie recesji, kowida, chcemy wesprzeć samorządy dodatkowymi środkami, które to środki mają być przeznaczone na inwestycje. Jeśli chodzi o gminę Szubin, to będzie to kwota dwa miliony siedemset pięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta pięćdziesiąt osiem złotych. Więc to jest taka kwota maksymalna, jaką Państwo mogliście dostać właśnie w oparciu o te kryteria. Jeśli chodzi o całe nasze województwo, no to tutaj mamy trzysta, ponad trzysta trzydzieści milionów złotych na całe województwo, a powiat nakielski to jest ponad dwanaście milionów złotych. Myślę, że, że, że znacząca kwota, znaczące środki, które będą wspierać gminę, ale przede wszystkim to też jest wsparcie dla przedsiębiorców, pracowników, którzy będą te inwestycje wykonywać. Także no, myślę, że, że, że ten rozwój tutaj właśnie, ten gospodarczy, dzięki tym środkom też, też znacznie się tutaj u Państwa poprawi.
Dziękuję bardzo. E, powiem tak, e, na pewno te środki e, pozwolą nam spokojniej patrzeć w przyszłość, w przyszłość i realizować inwestycje, które już mamy zaplanowane. Na każdej sesji powtarzamy, że skupiamy się i dążymy do tego, aby nie wstrzymywać realizacji inwestycji, bo tak naprawdę to też napędza i gospodarkę, tą lokalną i tą ogólnokrajową. Do tej pory nam się udawało, ale też nie ukrywamy, że już środki finansowe na nowe inwestycje, nawet na te, które mamy zaplanowane, No już powoli się kończyły i, i, i wyczerpywały się zasoby własne. Taki zastrzyk gotówki na pewno poprawi nam płynność finansową, o którą każdy walczy, każde przedsiębiorstwo, każda gmina. Rzeczywiście już tak naprawdę to tych pieniędzy już dawno nie ma. Cieszymy się z nich bardzo. Realizujemy, Szanowni Państwo, jak wiecie, szereg inwestycji i skupiamy się na drogach. W związku z tym rzeczywiście będziemy mogli spokojnie kontynuować inwestycje drogowe. Ja przypomnę, ulica Pałucka, Leśna, Tysiąclecia, Stanisławka, Kołaczkowo, Gąbin. Naprawdę bardzo, bardzo dziękujemy. I oczywiście prosimy o więcej, jak pewnie w każdej gminy, jak pewnie każdy, każdy burmistrz, bo rzeczywiście potrzeby są duże, natomiast myślę, że to co najlepsze, czyli współpraca, daje efekty. Jeszcze raz pani poseł dziękuję serdecznie.
Też to podkreślam. Tak.